Dzień dobry, Polsko. <laughs> Kolejny wypad i znowu zima o sobie przypomniała. 6 stycznia, Trzech Króli, wybrałem się na krótkie wyjście do lasu. Byłem tu rok temu. O, kilka fajnych sreber. To na pewno, z tego co pamiętam. No i przede wszystkim wpadła tu piękna końcówka pasa. Prawdopodobnie średniowiecznego. No i połazimy tutaj, zobaczymy. Nie było mnie tu jeszcze Orixem. Pierwszy sygnał. Pierwszy sygnał, słuchajcie. Guziczek. Jest malutki guzik z uszkiem. Ale chyba będzie płaski. Znaczy płaski jest, ale chyba bez zdobień. Coś tam prześwituje, jakiś kolor złotawy. No, takie coś na początek. Zobaczymy, co to dziś las odda. Kurczę, no muszę wam przyznać, że z <laughs> dobrą godzinkę chodzę. No i tak, kilka łusek, kilka kulek, chyba z dwa gaciaki, guziczki, no i nic poza tym, dopiero pierwszy młynek wpada. Także myślę nad zmianą, chyba miejscowy pojedziemy w młodnik. Fening pruski. Chociaż takie małe <laughs> nadzieje miałem, że może jakieś sreberko. Ale bardzo ładny fenolek 1827. No i fajnie, pierwsza moneta zaliczona. No zobaczymy, pokręcę się z pół godzinki, jeżeli się nic nie rozkręci, to zmykamy gdzie indziej. No słuchajcie, taki sobie ten sygnał. <laughs> No ale kurczę, jak nie ma sygnału, to się wszystko kopie. Coś takiego. Ale oprócz tego w dołku sporo jakiejś ceramiki. To chyba z pieca nawet jest. No i zobaczcie, takie coś. Pierwsze kopnięcie.
Fabryk. No coś takiego. To też jest chyba z pieca. Z pieca kaflowego. No zobaczymy, kopnę dwa razy ten dołek, może... Oj, może jakaś buteleczka będzie, zobaczymy. No i co, słuchajcie, zmieniłem miejscówę. <laughs> Zmieniłem miejscówę, jestem na starych śmieciach, czyli leśniczówka, dawno mi tu nie było. Z dobry miech, z dobry miesiąc. No zobaczymy, kurczę. Na początek moneta. Chyba cynkowa. Przypuszczam, że dyszka. Chociaż ciężko tutaj dojrzeć jakichś szczegółów na niej. Ale jest moniak, jakby nie było. No zobaczymy. Zacznijmy od tego starszego lasu, a potem przejdziemy w młodnik. No słuchajcie, zakopałem kurczę dołek. Machnąłem cewką i się okazuje, że coś tam jeszcze jest. 78. Kurczę, rękawice ściągnąłem. Jest kolejna moneta. Kurczę, również cynkowa. Też chyba dyszka. I to nie koniec. <laughs> Patrzcie to. <laughs> Monety się sypią. Kolejna. Tu jest jeszcze jedna. Wszystko, kurczę, cynkowe chyba dyszki, nie? Zaraz przeczyścimy, zobaczymy. Czekajcie, bo tu widzę. Tej no ani jedna nie jest czytelna, nie? Ale przypuszczam po wielkości. Patrzcie, jeszcze. Po wielkości chyba wszystko dyszki. I kolejna. Ile ich mamy? 5 sztuk. No, chyba na tyle. Czy coś tam jeszcze jest? Nie no, jeszcze jakby coś... Muszę szpadla użyć.
Jeszcze jedna chyba. 55, 57. One tak biją, kurczę. No to chyba będzie miedziak. Czy nie? Te, 20 groszy. A to dobre. Gdzie ja te monety rzuciłem? Tutaj są. No nie mam pojęcia, zobaczcie, to jest wszystko tak nieczytelne. Ale kurczę, dobre, ale 20? Co ona by to robiła? No chyba będzie wszystko. 6 i siódma, tak, siódma była ta pierwsza. 7 moniaczków z dołka. Przeczyszczę je później i zobaczymy, ale tu szału nie będzie, nie? A może to kurczę są monety. Nie, to nie są te kurcze cynkowe. Ja to nazywam cynkowe międzywojnie. Te bite w generalnej guberni. Nie, to są dyszki. Dyszka. O, dyszka. Ale 20? <laughs> Co ona by to robiła? Dyszka. Tu nic nie widać. No i to też zarośnięte. Też dyszka będzie. No nic, jakby nie było, parę krążków jest. <laughs> I takie tereny. Słuchajcie, trzeci sygnał pod rząd i trzecia obrączka gołębia. Słabo tutaj z sygnałami ogólnie. Jestem tutaj blisko już tego budynku, blisko gdzie był budynek. Także sporo takich sygnałów złomowych. Mało kolorku, także wybieram się. Próbowałem na pole na chwilkę wejść. Kurczę, kamień. <laughs> Nie idzie wbić szpadla, także śmigam tam w ten młodniczek. Tam fajne rzeczy też wychodziły. No i zobaczymy. Jeszcze kawałek mi tutaj został w tym lasku. No i śmigam do tego młodnika. Słuchajcie, tu gdzie stoję była obrączka. No i tak. Jeden sygnał. Drugi sygnał. Identyczne.
O, prawie że identyczna 71. Tutaj na 66, zobaczymy. Ale przypuszczam. Tak patrzę w górę. Czy jakiegoś gniazda tu nie było? Jastrzębi, czy jakichś innych drapieżników, które sobie ucztę urządziły z tych gołąbków. <clears throat> 73. Zbyszka pozdrawiam. Brodatego. Kurczę, brachu, tyle mam tych obrączek, chyba będę musiał ci wysłać kiedyś. Tu jest jedna. One bardzo płytko są. Spróbujemy może buciorem. No jest kolejna. Który to rocznik? 2005. Dobra, zmykam kurczę do tego modnika, bo tutaj <laughs> nic ciekawego, jak sami widzicie. No słuchajcie, na razie średnio ten wypad wygląda. Jestem w tym młodniczku. No i chyba drugi albo trzeci sygnał jest. Jest monetka. Grosik albo 5 groszy. Perelek. No i dobra. Zobaczymy, co tu będzie. Słuchajcie, bardzo słabowy sygnał, ale tu ogólnie bardzo mało tych sygnałów, także kopiemy wszystko. No i kurczę, zdziwiłem się, bo jakiś krążek. I tak sobie pomyślałem, jaki krążek tak może brzydko bić. No międzywojnie, 100%. No jak? 50 groszy. Jasna pała, super. Zobaczcie. 23 rok.
No jest 50. Elegancko. Super monetka, cieszy bardzo. Mało tych monet z międzywojnia wpada, także przeogromnie cieszy, super. No i to jest fancik dnia. <laughs> Jak na razie. Piękna 50. No. Także coś się zaczyna dziać. Zobaczymy dalej. Słuchajcie, coś jest małego. Nie wiem, czy to guzik, czy moneta. No wcześniej trzy guziczki. Bez zdobień. Tutaj taki mały. No, moneta to jeszcze wcześniej wpadła. No i coś takiego. Kawałek takiego kolorku. Dobra, sprawdzamy. <laughs> Guziczek. Niestety guziczek tylko. Oj kurczę, światło tutaj słabe. No, co nieco widać, ale nic. Nic specjalnego. Nie chcę dziad wyostrzyć. Słabiutkie światło tutaj w lesie. Oj kurczę, myślę nad zmianą miejscówy. Myślę nad zmianą miejscówy, zobaczymy. Jeszcze może z pół godzinki, jeżeli nic się nie będzie działo, no to chyba pojadę. Mam w planach jedno miejsce, no zobaczymy. No i co, słuchajcie, zmierzam do auta. Mówię, zmieniam miejscówę. Sygnał piękny. <laughs> Zobaczcie, jaki odrzut był. <laughs> Już zobaczyłem, że jest krągłość. No nie wierzę, widzę z daleka. <laughs> Widzę z daleka, że będzie srebro. Ale jazda, 12. <laughs> No mega, słuchajcie, na tych terenach to już jest trzecia. 12. część talara. No pięknie. Gdzie uciekasz? Ale strzał piękny. Zobaczcie. <laughs> Delikatnie nawilżę. Ale cudeńko. 1700, ale zobaczcie, jaka ciekawa data. 64. No piękna jest.
Tył niestety mocno wytarty. Ale piękna. <laughs> No mega, chyba tu kurczę jednak zostanę, nie? Wlazłem w ten taki przerzedzony, starszy las. No i dosłownie drugi sygnał przed chwilką, kawałek folii. Cudeńko, cudeńko. Jest srebereczko, dzień zrobiony. <laughs> A słuchajcie, najlepsze jest to, przed chwilką przeglądałem sobie YouTube'a, no i zobaczyłem, że kurczę wbiło w końcu 5 koła subów, nie? Także <laughs> lecimy kurczę z konkursem dzisiaj. Ale to później szczegóły. Zabrałem ogólnie taszczę ze sobą dzisiaj. Plecak, jakiś grill będzie. No i omówię wam szczegóły. Super. Super ogólnie, że jesteście, że oglądacie, że wam się podoba, że chcecie więcej. Także dziękuję wam kurczę bardzo za te suby. No i co, tak jak mówiłem, później zrobimy tego grilla. <laughs> No i omówię szczegóły ogólnie konkursu, nagrody. Zobaczycie wszystko. Zajebiście. Nie no, muszę się to pokręcić. No takie srebereczko. Może jeszcze coś leży. Dobra, nie przedłużam. No, słuchajcie, nie zazdroszczę tutaj tutejszym gołębiom. <laughs> Kolejna obrączka, chyba szósta. Całkiem niedaleko tej monetki srebrnej kolejny sygnał. Kolejny sygnał, 82. Kopiemy. Jest kurczę adrenalinka. <laughs> 85 w tym momencie. Dobra. Coś w tej grudzie wielkiej. Moneta. Guzik. Czuję łóżko.
Płaski czy nie płaski? Chyba płaski. Tak. Ale widać, chyba był srebrzony. No ale płaściutki, nic nie widać na nim. Dla pewności nawilżę. Nie, płaściutki. Chyba sprzączka. Tak. O, sprzączka od buta. Fajnie, kurczę, fajnie się zaczyna dziać. Także <laughs> nie zmieniam miejscówek, kręcę się tu dalej. Dobra, słuchajcie, przerwa. <laughs> Kawka zrobiona, stek już dochodzi. Póki nie dojdzie, to opowiem na szybko o tym konkursie. Konkurs tutaj sobie sprawdzałem, potrwa do 23 stycznia. Dzisiaj mamy 6, ale odcinek ukaże się zapewne później, koło poniedziałku, to będzie 10. No powiedzmy do 23 stycznia, do niedzieli, wtedy zrobię gdzieś live'a w terenie. Reguły konkursu proste, wpisujecie w komentarzu konkurs. Czy trzeba być subskrybentem? Powiem wam szczerze, jeżeli uważacie, że zasługuję na tego suba, to zostawcie, jeżeli nie, to nie. Nie będę tutaj nikogo zmuszał na siłę, tylko dlatego, że robię ten konkurs. Co będzie do wygrania? Trzecią nagrodą tutaj dopiszę albo wrzucę wam fotki, bo z pamięci ciężko mi sobie przypomnieć. Ale trzecią nagrodą będzie na pewno naszywka, będzie na pewno moneciarka z kilkoma monetami, tam będzie srebro, dwie boratynki jakieś koronne, litewskie, jakiś sasik, no zobaczymy, coś tam dorzucę z 4-5 monety, 4-5 monet w moneciarce się znajdzie. Oprócz tych dwóch rzeczy będzie również taka fajna buteleczka wraz z torbą na jakieś trunki, <laughs> alkohol bądź jakaś herbatka, no w sam raz w teren na tą porę. Oprócz tych trzech rzeczy również kubek termiczny i brelok. I brelok. To będzie trzecią nagrodą. Drugą nagrodą będzie ten sam zestaw. Oprócz tego zestawu będzie również torba na ramię bądź torba w formie plecaka. Tutaj z waszym pomysłem na haft. Jakieś imię, ksywka bądź prosta grafika. Tutaj jest kwestia do dogadania. Po wygranej... O, już mi się chleb kuźwa spalił tej. Makłowicz. Patrzcie, co się dzieje. Zaraz sobie nie powiem. Na czym skończyłem torba? Torba z waszym haftem. Kwestia, tak jak mówiłem, do dogadania. I pierwsza nagroda. W pierwszej nagrodzie będzie również kubek, również buteleczka, również breloczek, no i bluza. Bluza w rozmiarze do wyboru, tak jak i torba, również do dogadania po wygranej. Czarna bluza z kapturem.
No i to wszystko. Konkurs, tak jak mówiłem, potrwa do 23 stycznia. Wpisujecie w komentarzu konkurs. No i to wszystko. Dobra, zjem kuźwa, bo zaraz mi się to spali. Ach, trzeba było sobie tego grilla, kurczę, na koniec zostawić, bo nie mam teraz siły się ruszać, ale jest złotówa. Kolejna moneta dziś. Złotóweczka z PRL-u, 49. Nie, przepraszam, nie 49. 65. A tak wytarta, że byłem pewny, że 49. 65. No i dobra, kolejny krążek jest. No i kolejny sygnał. Całkiem niedaleko, również wysoko to bije. 96 w tym momencie, strasznie wysoko. Kolejna moneta. Chyba złotówa kolejna będzie. Nie, jest 50. Weimar. Ale również aluminium. Praktycznie ta sama chyba średnica, także i sygnał podobny. No i fajno. Jest malutka krągłość. Ale to chyba nie będzie srebro. <laughs> No pięknie, patrzcie to. Międzywojnie znów. 2 grosze. Kurczę, co ja mam? Znowu rysłem. Dwójeczka tym razem. 2 grosiki strasznie zarośnięte. No, tutaj rewers praktycznie nie widać, ale dwójka przebija. Super. Tak jak mówiłem, nie trafia się często. No tutaj na tych terenach, nie powiem, trafiłem i 50 już jedną, oprócz tej co dziś. No i kilka groszy wpadło. Moje marzenie, kurczę, to jakieś srebro z międzywojnia. To jest moje marzenie. No nic, zobaczymy. <laughs> Słuchajcie, ta miejscowa słynie z dwóch rzeczy. Ze sreberek to raz, a dwa to z dewo. Sporo dewo tu wpadło. Czekajcie, bo to jakiś wariat na motorze.
Obserwator terenu. <laughs> Na czym skończyłem? <laughs> Wpada krzyż. <laughs> Nie wierzę. Powiem wam szczerze, że liczyłem tak sobie, że trafię tutaj go dziś. No bo sporo tutaj dewo wpadło, naprawdę. Tutaj jakbym miał liczyć, to około 15-16 medalików. A to będzie może szósty, siódmy krzyż. No pięknie, jest piękny krzyż, troszeczkę wytarty, ale jest jeszcze z uszkiem. No mega. <laughs> Jest fancior kolejny. No już jest z czym do domu wracać. Pięknie. Na taki sygnał powiem wam, no teraz na pewno ładniej bije, ale troszeczkę mi przekłamywał. No, 65. Tak troszeczkę na żelazo bił. No ale jesteśmy w końcu w lesie i tu się wszystko kopie. Zajebiście. Kurczę, wydaje mi się, że już ostatni sygnał, bardzo blisko jestem obozowiska, auta. Guzik wpada. O, proszę. Piękny guziczek. No zobaczcie. Ha, ale ładny. WW. Albo WWV. No piękny jest, kurczę. Z tyłu sygnaturki. Gotykiem. No, do mnie wrzucę wam fotę, ale super guziczek. Bardzo ładny. Jakiś zapewne herbowy. Super, super fancior. Praktycznie na do widzenia. No i co, słuchajcie, kończymy. <laughs> Kończymy na dziś. Jakby nie było, jest zajebiście, bo jest piękne srebro. Jest pięciona z międzywojnia, jest krzyżyk. No i bardzo ładny guzik. Tutaj po drodze jeszcze fenolek, to już mi się nawet nie chciało wyciągnąć z telefonu. Słaba bateryjka. Ten skromny depozycik ciekawy, bo oprócz dziesiątek była w nim 20, 20 groszy, a reszta wszystko dziesięciofenigówki. PRL. Weimarki. Trochę obrączek. Sporo guziczków, ale nic ciekawego. Tutaj jeden tylko jakby zrobiony w otoku. No, ale ten guziczek bardzo ładny.
No i super. Piękne sreberko. Doczyszczę, wrzucę wam fotę. Ale strasznie styrana jest z tyłu. Mam nadzieję, że coś tam wyjdzie z niej. Ale ładna, fajna patynka. Zielonkawa. No i ten medalik. Znaczy medalik, krzyżyk. Mnie się ciekawi. Również doczyszczę, ale tu już ładnie przebija. Jezusek. No super. Warto wrócić na pewno. Dobra, ja zmykam. Jeszcze raz zachęcam do konkursu. Jeszcze raz dziękuję za suby, że jesteście. No i co? Do następnego. Pozdrawiam serdecznie.